Cześć, tu Erwin. Witam na kanale Erwinomania. Dziś jest siódme okienko z naszego pokemonowego kalendarza. Jesteśmy dzień po Mikołajkach. Zobaczymy, co tam będzie. Widzę już po dużym, że to będzie albo karta, albo booster. I tak, to jest booster. Ciekawe, z jakiego dodatku. Ze Stellar Crowna, w którym mam już wszystkie karty. No, takie z podstawy. Wszystkie po jednej sztuce. Tak samo mam ze 151. I nie wiem, z jeszcze jednym miałem, może sobie przypomnę. Trawiasta Energia, Greavard, Joltik, Toxtrul, Chinchou, Mienshao, Gravity Gemstone, Eldegoss, Ledyba w rewersie, Lapras w rewersie i Pikachu. Nie. No niestety nie, Rhyperior. Dalej poluję na tego Pikachu, ale dzisiaj się nie trafiło. Dziękuję. Zachęcam do innych okienek, które są wokół kalendarza. Zachęcam też do innych odcinków. Do następnego okienka. Pa!